Ostrzeżenie. Jest tak ostrzeżenie, że jest jedenaście kilometrów, jest burza bardzo blisko. Lepiej nie wychodźcie na dwór, bo jak tak, to zaraz może piorun walnąć. Będzie no. Ale no. Jeżeli na koło, koło mojego, koło mojego domu, gdzie ja tu mieszkałem kiedyś na Owczarni, to tak waliły burze tam, a tutaj jeszcze bardziej walą. Ja, o, tutaj. O Boże, na, zagrani- na zagranicy jest nawet burza. Więc lepiej uważajcie. No. Jeżeli zaraz mi wskoczy czerwona kreska, to burza jest jeszcze bliżej. Więc, yy, więc nie bójcie się, chowajcie rowery, bo wszystko musicie zabezpieczyć, bo ro- każdy chyba rozumie, że burza jest niebezpieczna i no, i to może być niebezpieczne. I no. Dobra. Ale nigdy się nie spodziewałem, że aż w Skępę będzie taka duża burza. Nie spodziewałem się. Muszę wyłączyć prąd. O, wyłączyłem prąd. Na szczęście wyłączyłem konsolę. Ach, coś przeszła burza, zaraz wracam. No, już zresetowałem i widzicie, widzicie to. No, jest burza. Jeżeli będzie dziesięć kilometrów, to wyświetli się czerwona kreska. I was bardzo ostrzegam przed burzami, bo one są niebezpieczne. I no. Jeżeli będzie coś innego i będą walić pioruny, to wam yy, nagram film. A my zaraz się widzimy.
Dobra, powróciliśmy, ale jest to samo. I mi się chyba zdaje, że nie wiem. O siedemnastej e, będą już, będzie potężna burza. E, no i no. I nagram kolejny film, gdy będzie bardzo blisko. Więc bajo.